Czy jest rzeczywiście tak, że dużo osób, które trafiają do gabinetu z depresją, pod spodem ma A D H D? Depresja jest skutkiem A D H D?
Tak, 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 tak.
Mhm. Czyli nieleczone A D H D prowadzi do depresji.
Jednym kawałkiem jest to, że wywiera na siebie osoba presję, nie ma przestrzeni na odpoczynek, na słabość. Osoba z A D H D idzie na treningi, tu nie ma przestrzeni na to, żeby ona się zatrzymała po czterdziestu pięciu minutach. Taka osoba się zajeżdża. Póki nie padnę, to nie kończę treningów i dopiero mam satysfakcję. Natomiast to, że padnę, to jest wykończenie organizmu. Takie osoby nie mają, nie widzą tego, że są przemęczone. Tak jak w pracy, nie? Nadgodziny, mogę pracować, jestem jak robot. No i padają. No i to też prowadzi do stanów depresyjnych, spadków dopaminy, nie znoszą st- stanu braku sił osoby z A D H D.
Mhm.
Uwielbiają działanie, bo to jest podstawą ich poczucia wartości. Wtedy są sprawcze. Dochodzi do tego momentu kluczowego, gdzie im spada energia, bo nie mają siły, to zaczynają się negować. Włącza się im wrogość do siebie, nienawidzą, nienawidzą tego odpoczywania. Już choroba to jest chyba najgorsza przestrzeń. Nie? Czyli
Nieumiejętność odpoczywania to jest też kluczowe tutaj w
tak, tak. Mhm, u osób z A D H D. No więc to jest jakaś część depresyjna. No i też to duszenie się w tych ramkach bycia, że są nieszczęśliwi, że robią coś, ale nie wiedzą jak inaczej. Nie wiedzą jak inaczej żyć, bo to jest jedyna droga, którą znają.